Siema, tu Feanorek z ekipy To ja go tnę. Zapraszam na film o smokożółwiach. Smokożółwie robimy przy okazji dżungli Chult. No, przyszedł do mnie szaman i mówi: ej Paweł, potrzebuję, żebyś opowiedział o smokożółwiach, bo tam pływa taki jeden w zatoce Chult i napada na statki. No to prosi, to mamy, kręcimy. Ich nazwa może wprowadzać w błąd, gdyż jako tako smokami nie są, choć są z nimi spokrewnione. Nie wiadomo do końca w jakim stopniu, ale wiązać się ze sobą raczej nie powinny. No chyba że wyjadą do Alabamy. No w zapomnianych krainach w sumie nie ma Alabamy, także w ogóle nie mogą. W ich żyłach płynie smocza krew, dlatego jeśli komuś jakimś cudem uda się takiego zabić, jego truchło będzie cenne dla alchemika. Znaczy truchło smoka, nie truchło tego, kto smoka zabije. Smokożółwie uznawane są za najgroźniejsze stworzenia morskie, a niektóre z nich mają nawet swoich wyznawców. Wyglądają jak ogromne żółwie. Wielkie zaskoczenie. Ich ciało chroni potężna, niemal niezniszczalna skorupa z postrzępionymi występami. Wystają z niej kończyny, osadzona na długiej szyi głowa i potężny ogon. Skorupa ma na ogół kolor ciemnozielony, wtapia się więc w barwę oceanu, przez co smokożółwie są ciężkie do dostrzeżenia. Podpływają one niemal niezauważone do statków, które potem wywracają. Właśnie dzięki jej wytrzymałości skorupa jest bardzo cennym materiałem do stworzenia tarczy czy pancerza, który na dodatek jest niezwykle skuteczny przeciwko atakom ciepłem lub parą. Dodatkowo wykorzystywane są jako elementy książek, elementy biżuterii, magiczne komponenty lub materiały budowlane. Ale przejdźmy do osobowości smokożółwi, gdyż zapewne zastanawiacie się, czy można się z takim dogadać, jeżeli już podpłynie pod, do statku, którym będziecie sobie wesoło podróżować. No i tu zaczynają się problemy. Istoty te ze względu na pokrewieństwo ze smokami uwielbiają złoto na tyle, że zwykle po prostu wywracają statki i opróżniają ich ładownie z kosztowności, które potem transportują w swoich paszach do podmorskich jaskiń, w których mają swe leża. Doświadczeni żeglarze i rybacy wiedzą, że istoty te można przekupić, zaś ich niezwykła smocza inteligencja podpowiada im, że bardziej opłacalne jest regularne ściąganie haraczy z przepływających, niż jednorazowe zatopienie ich w morzu. Dogadać z nimi się można, jeżeli ma się odpowiednią ilość gotówki. Słyszało się, że czasem za odpowiednią ilość złota walczą nawet dla innych, dlatego czasem Sahuaginowie wynajmują jako wsparcie dla swoich łupieżczych rajdów. W walce przeważnie wykorzystują swoją masę, choć niektóre z nich wspomagają się czarami, jeśli zdoby, oczywiście zdobyły taką umiejętność. Dodatkowo, podobnie jak smoki, mają swój potężny oddech, który jest w ich przypadku podmuchem pary. Oprócz obsesji na punkcie złota, bardzo cenią sobie niezależność swojego terytorium, często obejmującego obszar nawet stu kilometrów kwadratowych. I napadają tam na każdy statek i każdego innego smokożółwia, który naruszyłby ich granice.
Oczywiście poza okresem godowym. Jak wspomniałem, ich leża znajdują się w ogromnych podmorskich jaskiniach, choć czasem odpoczywają wśród raf koralowych. Pożywiają się wszystkim, co akurat wpadnie w ich paszczę. W przypadku, gdy w okolicy naprawdę brakuje jej pożywienia, polują na ptaki w, za pomocą swojego parowego oddechu. Jednakże, jak zwykle w przypadku smoków, są wyjątki, jeżeli chodzi o osobowość i ich zachowanie. W czternastym wieku w wybrzeży Kara-Tur przez dwadzieścia lat pływał niezwykle spokojny smokożółw, który z powodu swego ogromu nieraz mylony był z wyspą. Nie atakował on statków, zaś niepokojony zanurzał się po prostu pod wodę. Mniej więcej w tym samym czasie ciało młodego smoczego żółwia zostało wypchnięte na brzeg Amnu przez falę ogromnego jeziora Deepwash. Gnijące truchło ściągnęło mnóstwo padlinożerców i zakłóciło połowę ryb w tym regionie na wiele miesięcy. Podejrzewa się, że stworzenie to zostało zabite przez innego, starszego i większego smokożółwia w walce o terytorium. Jak to mawiał Qui-Gon Jinn, zawsze znajdzie się większa ryba. Choć w tym przypadku jest to większy smokożółw. Innym zanotowanym smokożółwiem był albo była klątwa Irfonga. Stwór ten grasował w podmroku nieopodal miasta Kuotoan Subdilmunpulup. Tak, serio. Został jednak pokonany przez potężnego krakena. W tym czasie w okolicy Zakhary grasował smokożółw Parnak, napadający na statki wpływające do leżącej na perłowym szlaku Złotej Zatoki. Domagał się oczywiście haraczu, zaś gdy ten okazał się za mały, czuł się wielce urażony przez kapitana statku, któremu statek zatapia. No taki psikus. Podobnie było z Censhivash, która wraz ze swoim towarzyszem pływała wzdłuż Smoczego Jeziora między Tezir i Westgate. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym czwartym lokalny rybak zabił jej towarzysza i nie mam pojęcia w jaki sposób. Jednakże wkurzył ją tym bardzo mocno. Odnalazł ją Revalain Brandt, członek kultu smoka. Posiadał on tablicę zapisaną przez smoczego boga tajemnic, Kazarainada. Artefakt ten opisywał rytuał, który umożliwiał przemianę półsmoka w podobnego drakoliczowi Kaemundara. Ponieważ wiedział, że jego pan Vargo Kent posiadał informację, jak przeprowadzić rytuał przemiany człowieka w półsmoka, stworzył plan, by najpierw przemienić się w półsmoka, a następnie w drakolicza. Ukradł więc on zwój opisujący rytuał i w Arabel odnalazł Morvaina Vance'a, kapitana Kazarainada. Ten dołączył do spisku i pomógł mu stać się drakoliczem. Zebrali wokół siebie kultystów. Wciągnęli również w swój spisek zielone smoczątko Eldrisantine. Jednakże właśnie odnalezienie Cen Shivach było największym osiągnięciem kultu, której Revailin obiecał zostanie drakoliczem, dzięki czemu będzie mogła zemścić się na rybaku. Warto tutaj przedstawić wydarzenie z najnowszej historii Faerunu, gdzie unteryjski bóg księżyca Nanasin został wskrzeszony pod postacią smokożółwia. Występował niegdyś pod manifestacją człowieka dzierżącego ogromny czarny topór, zwany czarnym toporem księżycowego czempiona. Bóg przybył na Tori wraz z resztą panteonu unteryjskiego. Zabity podczas walki z którymś z orczych bóstw, spoczywał w grobowcu znajdującym się na terenie Unteru.
Grobowiec został zniszczony podczas plagi czarów, gdy spadło na niego miasto smokowców przeniesionych przez katastrofę z Abeiru do Torilu. Jedną ze smokowców, która przeżyła to wydarzenie, była Tymara, aktualnie w ciąży. Gdy walczyła o przetrwanie, skontaktowała się z nią Selune, o której możecie posłuchać pod tym linkiem. Bogini nakazała jej udać się do grobowca Nanasin, gdzie mogła złożyć jaja. Tam też przeprowadzona przez boginię księżyca odnalazła czarny topór księżycowego czempiona, z pomocą którego mogła odnaleźć pozostałych smokowców, którzy przeżyli katastrofę. W zamian za pomoc bogini poprosiła jedynie, aby smokowcy zasiedlili Faerun i rozmnażali się, aby przetrwać. Gdy nadejdzie odpowiedni czas, mają zwrócić topór prawowitemu właścicielowi. Prawowity właściciel, czyli Nanna Sin, na którego grobowcu drakoni zbudowali swą twierdzę, został przez nich obrany krewnym wszystkich wywodzących się od uratowanych przez Tymarę klanów Tymari, zaś jego ciało pochowano w najniższym poziomie katakumb twierdzy. Po drugim rozdarciu Enlil, patriarcha unteryjskiego panteonu, zaproponował Asmodeuszowi wymianę. W zamian za boską iskrę Nannasina, arcydiabeł wskrzesił dawnego boga jako nieśmiertelnego, który przybrał formę smokożółwia, rozbił unteryjską flotę zagrażającą smokowcom i po dziś dzień strzeże ich portowej twierdzy Djerad Katendi. Podobnie w ostatnim czasie udało się Garowi Shatterkillowi, prorokowi wody przewodniczącemu kultowi miażdżącej fali, wykupić usługi słabego smokożółwia zwanego jako Brązowy Opar. W zamian za skarby ostrzeże on teraz świątynię Olchydry, księżniczki złej wody, arcyżywiołakowi ze sfery wody. Strażnikiem terytorium jest również smokożółw znany jako Strażnik Szepczącego Jeziora, a raczej zombie smokożółw strzegący Szepczącego Jeziora w strefie cieni. Został tam umiejscowiony przez Eszewelę Grey Castle, kapłankę Shar. Przejść obok niego spokojnie może tylko Sitheriel, Shadar Kai pilotujący statek Necron. Shadar Kai to rasa istot zamieszkujących sferę cienia. Sitheriel potrafi uspokoić zombie smokożółwia za pomocą odpowiedniej melodii zagranej na lirze smoczej kości, potężnym artefakcie, który otrzymał właśnie od Esieli Grey Castle. Krąży plotka, że strażnik Szepczącego Jeziora został zniszczony przez grupę awanturników, jednakże nie jest to potwierdzona informacja. Możecie udać się to do sfery cieni i sami to sprawdzić, ale beze mnie. Jeden z wartych do wspomnienia smokożółwi jest Aremak. W sumie wartym, bo to właśnie z jego powodu kręcimy ten odcinek, bo szaman jak zwykle się uparł. Stwór ten grasuje w okolicach leżącego na wybrzeżu dżungli Chult, w porcie Nyanzaru, a dokładniej panuje nad zatoką Chult, do której dobijają niemal wszystkie statki z tego regionu. I dzieje się tak przynajmniej od stu lat. W czternastym wieku podobno miał układ z zarządcą portu, który płacił mu comiesięczny trybut, w zamian za który smokożółw odganiał wszystkie morskie zagrożenia z dala od miasta. Z wyglądu nie wyróżnia się on od innych smokożółwi, poza bielmem na jednym oku i brakiem fragmentu skorupy, które to ślady są prawdopodobnie efektem jakiejś straszliwej walki. Podobno jest on niezwykle zrzędliwy, uparty i skąpy. Atakuje on statki, domagając się haraczu za przepłynięcie przez swoje wody, za które uważa obszar Morza Mieczy na północ od Chult. Dlatego też szlaki kupieckie do Waterdeep czy Wrót Baldura są regularnie przez niego napadane.
Porozumiewają się zarówno w smoczym, jak i w Aquatic. Ciekawostką jest, że Aremak od tyłu to Gamera, a Gamera to żółwiowy potwór z historii japońskiej kinematografii, który jest konkurentem mojej ulubionej Godzilli. Powstało swoją drogą o nim dwanaście filmów i mnóstwo komiksów. A teraz może kilka pomysłów na sesję ze smokożółwiami. Przede wszystkim nie ma co obawiać się wprowadzania smokożółwi na swoich sesjach. Te potężne stwory są niemal nie do pokonania i niech twoi gracze to widzą. Mają za dużo złota? Wyślij ich w jakąś daleką zamorską misję, na przykład do Mastiki albo Zakhary czy Chult. Niech płyną w konwoju trzech statków, niczym Krzysztof Kolumb. A nagle do jednego ze statków podpłynie smokożółw, którego ogromne cielsko wyłoni się z wód oceanu. Krnąbrny kapitan albo odrzuci żądanie haraczu, albo zapłaci za mało, a smokożółw wywróci statek i zacznie spod wody plądrować jego ładownię. Będą krzyki tonących, którzy wciągani będą w, w kipiel wraz z cielskiem zanurzającego się potwora, a innych pochłoną fale. A co zrobią pozostali? Pomogą? Uciekną? W każdym razie smokożółw napadnie ich następnego dnia, gdy morze będzie bezwietrzne. Wyłoni się przy statku, na którym płyną bohaterowie twoich graczy. Co uczynią? Będą walczyć, targować się, zapłacą, a jak cała załoga się ściepnie i będzie za mało? Jak znam życie, nie włożyli dość punktów pływania. No bo kto to robi, może oprócz kapłanów Eldath, o którym możemy posłuchać przy tym filmie. Dobry sposób zresztą, żeby graczy ograbić ze złota. Oni zwykle mają za dużo złota. Może kolejny pomysł? Miasto, do którego przybędą bohaterowie twoich graczy, jest nękane przez smokożółwia. Wywraca statki, zatapia łodzie rybackie, atakuje port. Mieszkańcy pewnie są gotowi zapłacić sporą ilość złota za pomoc, no bo grozi im katastrofa. Czy rozpoczną walkę ze smokożółwiem? Czy może będą negocjować? A smokożółw to tak naprawdę smokożółwica, której ukradziono jaja podczas jej nieobecności w jaskini. Kto to zrobił? No, mieszkańcy miasta należą do kultu smoka i porwali jaja z głębinowej jaskini podczas nieobecności matki. Stworzenie zaproponuje im sporo magicznych przedmiotów za wykradnięcie jaj z miasta. Jaja zaś przetrzymywane są w świątyni Tiamat. Co zrobią bohaterowie? Złoto za zabicie smokożółwia? Zadarcie z całym miastem, kultem smoka i wyznawcami Tiamat? Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.